Czy wyobrażaliście sobie kiedyś, że piasek może zamarzać w fantastyczne kształty? Witajcie nad brzegiem jeziora Michigan w Stanach Zjednoczonych, gdzie natura tworzy niesamowite lodowe rzeźby. W zimowe dni, gdy temperatura spada poniżej zera, a wiatr wzmaga się, dzieje się coś magicznego. Fale jeziora, uderzając o brzeg, rozpryskują wodę, która momentalnie zamarza na piasku. Warstwa po warstwie, kropla po kropli, powstają majestatyczne wieże z zamarzniętego piasku. Te niezwykłe formacje, sięgające nawet kilku metrów wysokości, przypominają miniaturowe zamki lub surrealistyczne rzeźby. Ich powierzchnia mieni się w słońcu, tworząc bajkowy krajobraz. Każda wieża jest unikatowa, ukształtowana przez kapryśne wiatry i fale. Zjawisko to można obserwować głównie w lutym i marcu, gdy jezioro jest częściowo zamarznięte. To nie tylko uczta dla oczu, ale także fascynujący przykład sił natury w akcji. Wieże są kruche i nietrwałe, znikając wraz z nadejściem wiosny. Dla fotografów i miłośników przyrody zamrożone wieże piaskowe to prawdziwy skarb. Stanowią one świadectwo niezwykłej zdolności natury do tworzenia piękna w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Pamiętajmy jednak, by podziwiać je z szacunkiem, nie naruszając ich delikatnej struktury. Następnym razem, gdy pomyślicie o zimowych cudach, nie zapomnijcie o tych magicznych wieżach nad jeziorem Michigan. To dowód na to, że nawet w najzimniejsze dni natura potrafi nas zachwycić swoją kreatywnością i pięknem. Subskrybuj Miejskie Cuda. Jedno kliknięcie i już jesteś częścią tej podróży.